Ładowana SMG, nowa pompa oraz nowe nadchodzące pojazdy. Pierwsze, od czego sobie zaczniemy, no to oczywiście wejdziemy sobie na custom i pokażę wam pewną ciekawą rzecz. Widzowie, jesteśmy na customie i w miejscu, w które się udamy, będzie to dokładnie wodospad rzeczywistości, ponieważ z biegiem sezonu mamy dostać coś ciekawego związanego z tym miejscem. Jak wiecie, przy tym wielkim drzewie mamy do zbierania sadzonki, no i te sadzonki, no już każdy z nas zna, po prostu je sadzimy, mamy z tego lód, ale okazuje się, że to nie będzie wszystko. Okazuje się, że te sadzonki będą miały dodatkowe umiejętności i już wam pokażę, o co dokładnie chodzi, żebyście zobaczyli to właśnie w grze. Także lecimy w to miejsce. W sumie polecimy sobie na moją sadzonkę, tylko gdzie jest moja sadzonka? W sumie moja sadzonka jest tutaj, więc po prostu lećmy na moją sadzonkę, żebym miał jakąś zasadzoną gdziekolwiek. Swoją drogą będę musiał ją przesadzić, no bo nigdy tutaj nie latam. A więc tak, sprawa wygląda w ten sposób, że tak jak powiedziałem wam na samym wstępie, dużo osób kojarzy sobie sadzonki z tym, że będziemy mogli mieć z nich lód, ale okazuje się, że w plikach gry mamy pewne wiadomości na temat sadzonek i z tego, co mi wiadomo, mamy dostać nową umiejętność sadzonek, którą można powiedzieć, że już widać. Zaraz się zastanowimy, jak to może działać, ale jak dobrze się wpatrzycie w tą sadzonkę, to powinniście zobaczyć tutaj jeszcze coś ciekawego. Ja oczywiście pozrywam sobie tutaj chwasty, żeby po prostu ta sadzonka mi dalej rosła i zerwijmy sobie te owoce, także pyk, pyk. I jeszcze ten. I w ogóle jak to się stało, że mam niebieską i zieloną i tu, aha, dobra. Bo czas chyba minął, chyba tak. Ty, ale no mam 4 owoce. Dziwna sprawa. Ale o co dokładnie chodzi? Jak dobrze się wpatrzycie, to po pierwsze sadzonki mają owoce. Po drugie, jak możecie zobaczyć, przy tych sadzonkach latają motyle. Nie wiem, czy wy to widzicie. No na pewno to widzicie. Latają tutaj motyle. Ale te motyle to nie jest wszystko. Dlatego, że tutaj u góry możecie zobaczyć takie kawałki riftu. Nie? No na pewno to widzicie. Jak widzicie, na tej sadzonce można stanąć. I teraz tak, podobno w plikach gry według leakerów jest coś takiego, że będzie coś takiego jak teleportacja. Będzie to teleportacja za pomocą riftów, tylko właśnie teraz musimy się zastanowić, czy to będzie zwykły rift, który będzie nas wyrzucał do góry. Druga opcja jest taka, że będziemy mieli tutaj taki otwarty teleport, w którym będzie coś widać i my do tego będziemy wskakiwać i teleportować się na przykład w drugie miejsce na mapie. Tylko teraz musimy się zastanowić, jak to może działać, dlatego że jeśli wskoczymy w swoją sadzonkę, to czy będziemy teleportować się w jakieś różne miejsce, czy na przykład wrzucimy sadzonkę na przykład w tamto miejsce i będziemy mogli się jakoś tam teleportować. Tego nie do końca jestem pewien, ale według leakerów coś takiego ma się pojawić, że będzie miała ta sadzonka jakieś teleportacje. Nie chcę wam tego gwarantować, ale coś takiego ma pojawić się w grze. No i ja na to mega liczę, bo podobno w Apexie jest podobna mechanika, gdzie właśnie wskakuje się do teleportu i jest się totalnie w innym miejscu. Jak wiecie, mityczna snajperka ma wejść do gry, ale okazuje się, że na Battle Royale, z tego co mi wiadomo, do tej pory jej nie ma. Ja to nagrywam w niedzielę 12 czerwca i słuchajcie, jeśli chodzi o tą mityczną snajperkę, to jest pierwsza broń, która ma nadejść do Fortnite'a i jak wiecie, w ten wtorek nie będziemy mieli aktualizacji, tylko prawdopodobnie będzie włączona jakaś broń. Być może będzie to snajperka, ale być może to będą jeszcze pozostałe dwie bronie, które wam zaraz przedstawię. Oczywiście jakbyście chcieli zagrać tą snajperką, tutaj macie kod do mojej mapy, wbijajcie, no i grajcie. Jeśli chodzi o kolejną broń, kolejną bronią w Fortnite ma być ładowane SMG. Dokładnie ma to się nazywać Charge SMG Z tego, co jest napisane w plikach gry i z tego, co mówią właśnie leakerzy, właśnie takie SMG mamy dostać. I na czym to będzie polegało? No będzie polegało to na tym, że im dłużej strzelamy, to tym szybciej to SMG sprayuje. Czyli załóżmy, że zaczynacie strzelać i początkowo to bije.
No nie? A z biegiem czasu robi się.
Czyli im dłużej strzelacie, tym szybciej to strzela. Załóżmy taką sytuację, że ktoś jest w boksie, początkowe strzały rozwalają ścianę, a te, które bardzo szybko się później ładują, no po prostu kasują przeciwnika w chwilę. W zależności oczywiście, jaki będzie damage zadawany ścianą oraz graczowi. Jak wiecie, w Fortnite mamy cały czas problem z shotgunami, dlatego że co chwilę mamy inne shotguny. Jedne shotguny są mega mocne, drugie shotguny są mega słabe, ale fakt jest taki, że zawsze te shotguny się wymieniają. Bardzo dużo osób czekało na ciężką pompę, ale ciężka pompa okazało się, że również jest osłabiona i bije za 185 w głowę. Ale teraz okazuje się, że do gry wejść ma kolejny shotgun, czyli kolejny nowy shotgun i dokładnie ma się nazywać Overload Shotgun. Co ciekawe, ten shotgun będzie bił raz na sekundę, będzie miał dokładnie 4 kulki i będzie przeładowywał się 5 sekund. Czyli jeśli mamy 4 kulki, no to co sekundę będziemy mogli strzelić jedną kulką. Jeśli chodzi o damage, damage będzie zadawany za 110 w ciało. Oczywiście jeśli chodzi o najniższą klasę, bo na przykład legendarny shotgun będzie bił po 134. Jeśli chodzi o nowe rzeczy, to by było na tyle, ale co może wrócić do gry w tym sezonie? Słuchajcie, mówi się o tym, że być może wróci Scar, ale no na ten temat nie ma żadnych przecieków. Jak wiecie, on jest w plikach gry i był również grany na evencie, w sensie my graliśmy na evencie tym Scarem i to może świadczyć o tym, że ten Scar może powrócić w tym sezonie, ale tak naprawdę no tego nie wie nikt i być może w ogóle się tak nie wydarzy. W sumie napiszcie w komentarzu, na co wy najbardziej czekacie w tym sezonie, żeby powróciło do gry. Według mnie do gry powinna wrócić ładowana pompa, bo no ja ją bardzo lubię. Także widzowie, jesteśmy na wyspie i o co mi chodzi? Słuchajcie, gdy wejdziemy sobie tutaj, gdy wejdziemy sobie w urządzenia i znajdziemy sobie jedną pewną rzecz, no to jak wiecie, w grze mamy ten pojazd. Mam nadzieję, że go zaraz znajdę. O, dobra, mamy ten pojazd i jest to generator desek, także zróbmy sobie tutaj dechę. Czy ja będę mógł jeździć tutaj? Ej, co ciekawe, no coś tam mogę jeździć, ale słabo, więc musimy załatwić sobie jeszcze wodę. A więc widzowie, okazuje się, że w tym sezonie mamy dostać pewną rzecz i mają być to pojazdy, w sensie mamy dostać dwie rzeczy. Pierwszą z tych rzeczy ma być deska surfingowa, na której będziemy mogli jeździć sobie po wodzie, także tak to ma wyglądać. Tylko czy tej wody jest tak dużo rzeczywiście w Fortnite teraz? To by było fajne. Oj, spadłem. Gdyby miało się pojawić w tym zalanym sezonie, na pewno pamiętacie, jakie to było spoko. Także wtedy takie deski by były naprawdę fajne, gdy mapa była zalana, prawie cała. Ale okazuje się, że w tym sezonie mamy coś takiego dostać, ale no właśnie, teraz pytanie, czy to będzie na pewno ten sezon? Na pewno w plikach gry jest coś takiego i ma być to w planach, że coś takiego mamy dostać.
No jak wiecie, fajnie by to pasowało do eventu na przykład letniego, który będzie trwał 2 tygodnie, więc wydaje mi się, że rzeczywiście coś takiego możemy dostać. Sama mechanika jest bardzo podobna do tego, jak miała deska tak snowboardowa, która była kiedyś, a tak prezentuje się właśnie deska surfingowa. No moim zdaniem jest spoko, można skakać i wybijać się. Turniej streamerów kiedyś był rozgrywany za pomocą tej dechy. O, możecie robić takie różne kombinacje, także wygląda to fajnie, no ale widzicie, no <laughs> czasami się tak dzieje, jak się dzieje. Kolejnie, co może wejść do gry, no to jak już prawdopodobnie część z was wie, w tym sezonie mamy dostać motory i jaka będzie animacja na motorach, zaraz wam to pokażę. Okazuje się, że pewna animacja już jest widoczna w grze, więc wejdziemy sobie, już wam to pokażę. Polecimy sobie dokładnie w to miejsce. No i co więcej o motorach. Słuchajcie, motory mają wejść do gry i ja bardzo długo na to czekałem, żeby motory weszły. No bo mi się mega motory kojarzą właśnie bodajże z PUBG. Chyba tam były motocykle, z tego co pamiętam. Chociaż już sam nie wiem, czy dobrze mówię. Ale zawsze czekałem właśnie na to, aż motory zostaną dodane, no bo jak wiecie, samochodów mamy bardzo dużo. I okazuje się, że właśnie motory będą wykorzystywać tą samą animację, którą już mamy widoczną w grze. Zaraz wam pokażę, o co dokładnie chodzi. Ale też pytanie, jak szybkie one będą. Słuchajcie, no być może będą one bardzo szybkie w sumie. Powinny jakąś setkę wyciskać, czyli powinny być tak szybkie jak najszybszy samochód Whiplash, no nie? Ale w sumie dobrze by było, żeby były jeszcze szybsze, ale no tego nie jestem pewien. Dobra, widzowie, lecimy na wilka i okazuje się, że wilk będzie miał tą samą inaczej, motor będzie miał tą samą animację, co jazda na wilkach, czyli jak sobie szybko jedziemy, to tak to ma wyglądać. Oczywiście nie będziemy podskakiwać, ale tak mamy się trzymać. W sensie te nogi, tak jak widzicie, dosłownie to samo ma być wykorzystywane przy motorach. Czyli motory mają wejść do gry i moim zdaniem będą one naprawdę bardzo szybkie. Coś również mówi się o Formule 1, że Formuła 1 ma wejść do Fortnite'a, tam może jakiś bolid wejdzie, coś takiego. No jest to fajna opcja, żeby coś takiego teraz wprowadzić, bo równo rok temu został wprowadzony samochód Ferrari, więc no zobaczymy. Zmieńmy na dzika. I na dziku, jak widzicie, jest dokładnie ta sama animacja. Zobaczcie, jest dokładnie to samiutko.